Bogdan Dyjuk, członek zarządu województwa podlaskiego, jest naszym kolejnym gościem w terenowym studiu Radia Nadzieja, które dzisiaj zawitało do Hajnówki. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Martwiliście się trochę o pogodę?
Ja myślę tak jak i rolnicy, e, którzy no, zwracają uwagę na to, albowiem czasami aura sprzyja, plony wyższe, czasami nie jest to sprzyjająca aura i wówczas jest trochę inaczej. Tak samo z organizacją jakiegokolwiek terenowego przedsięwzięcia. Ta aura ma wpływ na to, czy zaplanowane spotkania, wydarzenie e, uda się, czy nie. Słysząc już od, od wielu dni, jaka może być e, właśnie aura w, na terenie naszego kraju, e, obawialiśmy się, że ten niż e, dotrze również i na nasze północno-wschodnie krańce kraju. E, Widzimy, co się dzieje na południu, bo nawet, tak, nawet dzisiejsze dożynki to nie sposób, przy naszych dzisiejszych dożynkach nie sposób uciec od, od tej sytuacji tragicznej, która jest właśnie na, w południowych krańcach Polski.
Tak, to są bardzo niepokojące obrazy. Jedna ofiara jest już śmiertelna, więc u nas jest piękna pogoda, ale są tacy mieszkańcy naszego kraju, którzy niestety walczą z tym żywiołem i jesteśmy wszyscy z nimi. Ale przechodzimy do kolejnego tematu. Od maja w województwie podlaskim nastąpiła zmiana. Nowy zarząd objął stery. Jak oceniłby pan te pierwsze miesiące? To były trudne miesiące, trudny czas?
Myślę, że kiedy koalicja siódmego maja przystąpiła po wyborze w tym dniu do pracy, e, oczywiście e, to był czas intensywnego, takiego w pozytywnym znaczeniu docierania się, albowiem pięcioro osób e, utworzyło z woli większości sejmikowej zarząd. E, wcześniej to nie było planowane, nie uzgadnialiśmy żadnej umowy pomiędzy poszczególnymi grupami radnych, nie ustalaliśmy obszarów odpowiedzialności pomiędzy tą piątką. Wobec tego te pierwsze tygodnie, pierwsze dni były bardzo intensywne. Patrzyliśmy oprócz takich spraw bieżących również na to, co w tym roku było zaplanowane z takich działań strategicznych, ale takich spraw, nawet jak, o, nawet jak kwestia dożynek, kiedy nie było żadnych jeszcze ustaleń, przygotowań, lokalizacji. To jest ta część przyjemna, o której wspominam, ale myślę, że z perspektywy tych kilku miesięcy mamy, mamy czwarty miesiąc, możemy ten, ten okres ocenić jako pozytywny, dający nadzieję na to, że realizacja głównych zamierzeń inwestycyjnych, strategicznych, wsparcia grup wymagających ze strony samorządu województwa podlaskiego wsparcia będzie udzielona, że sprawy wbrew może obawom co niektórych i jasno stwierdzonym e, opiniom, że my nie podołamy, jednak rzeczywistość pokazuje, że dajemy radę. Wiele decyzji podjętych, które zmierzają i prowadzą województwo w tym kierunku, w którym powinno być.
W województwie podlaskim odpowiada pan marszałek za sektor rolnictwa i na takim terenie typowo rolniczym, jak właśnie województwo podlaskie, pewnie tych wyzwań nie brakuje. Czego najbardziej dzisiaj potrzebują rolnicy? Jakiego wsparcia oczekują?
Myślę, że jedno to wyrazili to potrzebę te, jakby jakiego wsparcia, to protestując na początku roku przed nadmiernym napływem nielimitowanej ilości zboża zza wschodniej granicy. A więc możemy tutaj po pierwsze uznać, że takich zapewnienia bezpiecznych warunków prowadzenia działalności rolniczej, żeby nie było sytuacji, że czy jesienią oziminy, czy wiosną, kiedy się posieją zboża, to następnego dnia zastanawiają się, no dobrze, ale gdzie i komu i za ile my sprzedamy. A więc tutaj potrzebna stabilna polityka. W wielu wypadkach ona jest no, na poziomie rządowym. Tutaj samorząd województwa zbyt wiele w tej materii jakby nie może działać, jednakże w tej perspektywie samorząd województwa odpowiada również za polską, za wspólną politykę rolną, a także za realizację K P O, planu odbudowy w obszarze rolnictwa. To, co my na początku naszej rozmowy przywołaliśmy, sytuację na południu Polski, pokazuje, jak na przykład ważne i jakie olbrzymie znaczenie w zapobieganiu tragediom mają na przykład sam fakt istnienia zbiorników retencyjnych. My jako samorząd województwa podpisaliśmy umowę na wsparcie działań z zakresu poprawy infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, ujęć wody, oczyszczalni i wkrótce kolejna umowa będzie właśnie umożliwiała samorządom budowę zbiorników retencyjnych na terenie województwa. Więc my w sposób jakby pośredni możemy wspierać, inwestując fundusze, czy to europejskie, czy poprzez K P O, właśnie na rozwój terenów wiejskich.
A który sektor w województwie podlaskim, a pana zdaniem, wymaga największego wsparcia? Który sektor, a może nawet który region, powiedziałabym, województwa podlaskiego, która część?
W tej chwili nie sposób, żebym od, nie odpowiedział, konkretyzując, że region, tak, odpowiadamy za cały region podlaski, natomiast jak w wielu wypadkach my poprzez swoje instytucje, czy z którymi współpracujemy, czy które, które prowadzimy, musimy albo mocniej wspierać, albo interweniować na przykład w rządzie, żeby nie dochodziło właśnie do tragedii w rolnictwie.
Żeby nikt nie poczuł się pokrzywdzony, oczywiście. <laughs> Tak.
To przecież Południowa część województwa podlaskiego przed kilkoma laty przeżyła tragedię. Rolnicy, którzy zajmowali się chowem trzody, gdzie z powodu A S F-u praktycznie no, tragiczne, przerażające obrazki można było śledzić na terenach wiejskich, kiedy chlewnie było drzwi otwarte na oścież, były puste, ponieważ z powodu choroby terenem objętym zagrożeniem A S F-em to praktycznie wszystkie gospodarstwa w danych miejscowości było. I to było przerażające. Tutaj musimy szukać sposobów, aby do takich, e, takiej wspólnej od, e, odpowiedzialności wszystkich nie dochodziło. Szukać sposobu, korzystać z dobrych zapobiegania, ale także i zmiana trochę nastawienia, e, że jeżeli wykrywamy ognisko w jednym miejscu, tworzymy kordon jakby sanitarny, ale pozostali, dopóki nie mają stwierdzonego przypadku choroby u siebie, mogą dalej funkcjonować.
Czyli zapobieganie.
To jest kwestia związana również z przetwórstwem, a więc wspieranie przedsiębiorców działających na rzecz rolnictwa. To tutaj też możemy wspierać poprzez współpracę czy z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego, na przykład w Szepietowie, czy my, na co nacisk kładziemy i tutaj jako samorząd województwa może i to w każdym regionie, od Mielnika po Łomżę i na północy po Wiżajny, na przykład Podlaskie Centrum Produktu Lokalnego, gdzie chcemy wspierać tą tradycyjną e, kuchnię, kuchnię lokalną, regionalną, z której my jako województwo i myślę my wszyscy cieszymy się.
No i os- tak, ostatnio cztery produkty trafiły na listę produktów lokalnych właśnie.
Właśnie o to chodzi. Już mamy ponad dwieście pięćdziesiąt w ciągu pięciu lat, a więc tym chcemy się chwalić, szczycić i to rozwijać. I tutaj y, widzimy ten obszar, gdzie y, będę, tak jak odpowiadając y, na Pani pytanie, wspieramy producentów z każdego zakątka województwa, który chce się poddać ocenie i później utrzymywać jakość swoich y, produktów. To jest także y, rozwój inicjatywy, która przed, no, pojawiła się w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym, Doliny Rolniczej wówczas dwa zero, dzisiaj jest to cztery zero. Musimy tenże pomysł oprzeć jakby o potrzeby naszego rolnictwa, więc to, w jaki, w jak, którą stronę ta nasza inicjatywa Doliny cztery zero pójdzie, to właśnie musi być w oparciu o potrzeby naszego podlaskiego rolnictwa. Także niezależnie od tego, czy to jest północna, zachodnia czy południowa część.
Panie marszałku, kontynuujecie wizję rozwoju województwa podlaskiego przed, przez poprzedników?
W pewnych, w pewnych obszarach uważam, że Powinna być kontynuacja. Niezależnie od tego, może jak daleko jest nam nie po drodze w wielu e, sprawach spojrzenia na życie społeczne czy polityczne, ale są rzeczy, które nie wymagają zmiany, a wymagają ewentualnie korekty. Nawet tak jak teraz, wcześniej zaplanowane, że w tym czasie, w ciągu najbliższych miesięcy odby- będzie odbywa się i będzie odbywała się e, ocena śródokresowa naszego programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Podlaskiego. Więc chcemy zwrócić uwagę, które projekty strategiczne wcześniej w poprze- przez naszych poprzedników w poprzedniej kadencji były zgłoszone do programu, mają szansę na realizację i pozytywne efekty na rzecz rozwoju naszego regionu, które wymagają modyfikacji, a może które należy po prostu z niektórych zrezygnować, a te pieniądze, które były zabezpieczone w programie na ten cel, przeznaczyć czy skierować do konkursu otwartego. A więc dla wszystkich zainteresowanych z danej branży, żeby mogli skorzystać, bo być może wówczas ta wartość dodana z realizacji projektu strategicznego będzie znacznie większa niż gdybyśmy jako samorząd ten projekt strategiczny zrealizowali.
Panie marszałku, rozpoczęliśmy dożynkami wojewódzkimi dwa tysiące dwudziestego czwartego i nimi też zakończymy. Te pewnie już za chwilę dobiegną końca, za kilka godzin, no i myślimy już o tych następnych za rok. Czy już wiadomo? Ja zdradzę naszym radiosłuchaczom, że są już plany i są pomysły, żeby takie mm, dożynki wojewódzkie były zorganizowane za rok w dwa tysiące dwudziestym piątym w Małym Płocku.
O, to, to jak zwykle prasa i media wiedzą więcej niż ci, którzy decydują jako zarząd województwa podlaskiego.
<laughs> Zdradziłam, zdradziłam. Ale pan ma tutaj w tym aspekcie dużo do powiedzenia, wiele do powiedzenia.
Jako jeden z pięciorga nas, to mam dwadzieścia procent do powiedzenia. Ja myślę, jakby nawet nie konkretyzując miejsca. Natomiast jeżeli mówimy o regionie, subregionie, to tutaj z panią się zgadzam i ten rąbek tajemnicy uchylimy. Będzie to subregion łomżyński. I chciałbym może także przytoczyć albo zaproponować pewne rozwiązanie, z którego jestem od lat świadkiem, które były niedawno na terenie diecezji ełckiej, w której jestem parafianinem, że biskup ełcki dożynki diecezjalne łączy z dożynkami gminnymi bądź powiatowymi i organizuje na przemian, ponieważ diecezja ełcka składa się z dwóch części, leżących i w województwie podlaskim, warmińsko-mazurskim. W jednym roku jest w jednej części, w drugim, w kolejnym w następnej. Że być może, jeżeli byłaby taka możliwość, moglibyśmy połączyć, e, także nawiązując sprzed tygodnia do dożynek diecezjalnych łomżyńskich, e, połączyć wojewódzkie z diecezjalnymi.
Myślę, że chęci na pewno są.
E, wszyscy jesteśmy, e, jak ładnie się mówi, dziećmi Boga, wobec tego tutaj nie ma żadnych problemów. E, żeby były w diecezji łomżyńskiej, tym bardziej pamiętając, e, skąd się wywodzi biskup Tadeusz Bronakowski, to na pewno to jest moja duża przychylność, żeby...
To księdza biskupa Tadeusza też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, tak serdecznie pozdrawiamy mojego krajana i żeby połączyć z, z diecezjalnymi.
Więc
Natomiast czy to będzie ta miejscowość, czy inna, ale obie na P litery się zaczną, to zobaczymy wkrótce, albowiem, bo, tak, bo pan wójt jednej, jednej z gmin, z gmin diecezji łomżyńskiej już zaoferował chęć bycia gospodarzem miejsca dożynek, ale tak jak wspomniałem, decyzja będzie podjęta przez Zarząd Województwa Podlaskiego i wówczas nie mam nic przeciw, aby na Państwa antenie w Radiu Nadzieja ogłosić miejsce przyszłorocznych dożynek.
zobacz, obie na P. <laughs> To więcej nie zdradzamy.
Mam nadzieję, tak jak mówiłem, diecezjalno-wojewódzkich.
Więc nie pozostało nam nic innego, jak czekać na te dobre informacje. Bardzo dziękuję. Dzisiaj tutaj stawiamy kropkę. Bogdan Dyjuk, członek Zarządu Województwa Podlaskiego, był naszym gościem w terenowym studiu Radia Nadzieja. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam.